Agnieszka Holland nie gryzła się w język po kłótni Trumpa i Zełenskiego. Wspomina o koszmarze. W przededniu dziewięćdziesiątej siódmej ceremonii wręczenia Oscarów Agnieszka Holland podzieliła się w Dzień Dobry T V N swoimi spostrzeżeniami na temat procesu wyboru filmów, które mogą zdobyć prestiżowe statuetki. Znana reżyserka nie tylko opowiedziała o kulisach kinematografii, ale także wyraziła swoje zdanie na temat aktualnych wydarzeń politycznych. Agnieszka Holland, której kariera obfituje w międzynarodowe sukcesy, w tym nominacje do Oscarów, z nieukrywanym entuzjazmem wypatruje nocnej gali, kiedy to gwiazdy filmu zaprezentują się na czerwonym dywanie w oscarowych kreacjach. Reżyserka, która obecnie pracuje nad filmem o życiu Franza Kafki, zdradziła, jakie emocje towarzyszą wyborowi najlepszych dzieł kinematografii. Agnieszka Holland nie gryzła się w język po kłótni Trumpa i Zełenskiego. Wspomina o koszmarze. Podczas rozmowy Agnieszka Holland niespodziewanie odniosła się do trudnej sytuacji politycznej na świecie, wspominając o koszmarnej relacji z wizyty prezydenta Ukrainy w Białym Domu. Reżyserka podkreśliła, że dla wielu członków Akademii Filmowej, podobnie jak dla Amerykanów i obywateli świata, rzeczywistość wydaje się przerażająca. W tej chwili przeważa raczej eskapistyczne podejście, to znaczy ta rzeczywistość jest tak przerażająca dla wielu członków Akademii, zresztą dla wielu Amerykanów i dla wielu obywateli świata. My rozmawiamy dziś dzień po koszmarnej relacji z wizyty prezydenta Zełenskiego w gabinecie owalnym, powiedziała. Agnieszka Holland, która miała okazję kręcić sceny w dekoracji przedstawiającej gabinet owalny, wyznała, że nie czuje nabożnego szacunku do tego miejsca. Gabinet owalny jest taki zdesakrowany, ponieważ kilka razy kręciłam w dekoracji przedstawiającej ten gabinet, a to była dekoracja zbudowana jedna, jedna, więc wiem, jak to wygląda. I nie mam takiego nabożnego szacunku, skwitowała.